Witajcie kochani na kanale KitchenBookTV. Pokażę Wam, jak przygotować przepyszne gołąbki z młodej kapusty. Mam tutaj gotującą się wodę, dodaję do niej czubatą łyżkę cukru, po to, żeby liście zachowały piękny, zielony kolor. Odrobinę oleju, żeby liście ładnie zwijały się. I wodę muszę zagotować. Do gotującej się wody wrzucę duże liście kapusty. Liście przełożę na mały ogień i będę gotowała około pięciu minut. Na patelni rozpuszczę masło klarowane i dodam do niego jedną cebulę pokrojoną w kostkę. Na tarce o grubych oczkach zetrę pieczarki. I do zrumienionej cebuli dodaję starte pieczarki i podsmażam je z cebulą. Liście kapusty przeleję teraz zimną wodą. I usmażone pieczarki z cebulką wyłączam i pozostawiam do przestudzenia. I czas na przygotowanie nadzienia. Kilogram mięsa z szynki wrzucam do garnka. Mięso powyrabiam, tak żeby puściło klej. Następnie dodaję dwa jajka.
Do mięska dodaję pieczarki z cebulką i kaszę gryczaną. Na koniec farsz muszę porządnie posolić i popieprzyć. I farsz jest gotowy. Teraz jeden liść kapusty ułożę na dnie garnka, w którym się będą gotowały. Robię kulkę z farszu, nakładam na środek i zawijam. Tak przygotowane gołąbki łączeniem na dole układam w garnku. Układam ściśle w garnku. Dodaję pomidory krojone i zalewam wodą, tak żeby wszystkie gołąbki były zakryte. Na koniec przykrywam je liśćmi jeszcze z kapusty i będę je gotowała na wolnym ogniu pod przykryciem.
Gołąbki gotowały się godzinę na wolnym ogniu. Zdejmuję garnek z gazu i wstawiam patelnię z łyżką masła. Do masła dodaję łyżkę mąki i podsmażam mąkę. I dodaję płyn z garnka. Przelewam płyn z patelni do garnka. Delikatnie wymieszam go. I przepyszne gołąbki przekładam do miski. Podlewam sosem. I przepyszne gołąbki są gotowe. Zostawcie lajka pod filmem, subskrybujcie kanał KitchenBookTV i zapraszam Was na nasz profil na Facebooku i Instagramie. Buziaki, pa pa!